Dzień doberek, dzień doberek w środę po wtorku. Moi drodzy, kawę odstawiam, krótki filmik. Dwa filmiki z wczorajszego live'a zostały udostępnione, możecie sobie je zobaczyć. Bardzo ciekawe spotkanie, bardzo ciekawe rozmowy. Poruszyliśmy wiele tematów o polityce i mam też uwagę do osób, które nie są zainteresowane tematami politycznymi. Bez sensu jest wchodzić, wyklinać i po prostu zakłócać tego typu live'y. Znajdźcie sobie inne o dupie Marynie, tam być może poczujecie się lepiej. My spokojnie, grzecznie, mimo że nie zgadzamy się ze sobą, rozmawiamy na tematy polityczne. I z tym chcecie w szczególności jakiś tam Mieszko coś tam zostawić, żebyś sobie przemyślał tę kwestię, ponieważ ja każdego wpuszczę na okienko. Jeżeli ktoś chce wejść, chce się wypowiedzieć, ma do tego prawo. Jestem organicznie przeciwko cenzurze internetu w jakiejkolwiek jego formie. I to jest coś, co charakteryzuje prawicę i prawicowe jakby tutaj podejście. Natomiast jeżeli ktoś wchodzi tylko po to, żeby zwyzywać uczestników, no to jest po prostu no, dzieckiem. I o dzieciach będzie dzisiaj trochę więcej. Moi drodzy, podczas wczorajszego live'u rozgorzała też niesamowita wojna i wolta Konfederacji. Otóż Konfederacja Mentzena, bo tutaj trzeba mówić o Sławomirze Mentzenie jako liderze, kandydacie na prezydenta, przez ostatnie właśnie pięć sześć godzin wieczornych, właśnie w tym czasie, kiedy rozmawialiśmy na live'ie, dokonywała wolty, dokonywała fikołka i de facto stała się tym, przed czym część z prawicy przestrzegała. Są podnóżkiem i przystawką Donalda Tuska. Zaczęli w sposób bezpardonowy atakować, atakować Karola Nawrockiego. W szczególności oczywiście nagrał swój oszczerczy filmik, bezsensowny filmik, sam Sławomir Mentzen. Zaczęli mu wtórować również inni liderzy Konfederacji. Pan Tyszka, pan Berkowicz, ci wszyscy, którzy tak mocno, tak mocno wywracają stolik, że dosiądą się zaraz do Donalda Tuska i zostaną jego piątą nogą. Przykro to się ogląda, przykro to widzieć, przykro to czytać, moi drodzy konfederaci. Jeżeli kiedyś zastanawialiście się nad podziałem politycznym, tak naprawdę to jest jedna strona, która walczy z komunistami i nie ma od tego odwrotu. Dawniej było to Porozumienie Centrum, dziś jest to grupa osób, która tworzy Prawo i Sprawiedliwość. I ja wiem, to nie jest idealna partia. Wiem o tym, to nie jest idealna partia.
Ale to jest jedyne ugrupowanie, które nie robi fikołków, nie atakuje swoich zwolenników, ale będzie ich bronić. I to jest coś, czego Konfederacja nie rozumie, dlatego są to dzieci w krótkich spodenkach, siuś majtki i mówiąc krótko, nie nadają się do polityki. Żadno z nich nie nadaje się do polityki. Częściowo starając się zrozumieć, dlaczego zrobił to Sławomir Mentzen, mogę powiedzieć tak, walczy o te dwa trzy procent więcej, ale to jest tak bezsensowny ruch, to jest tak bezsensowne działanie, ponieważ Sławomirze Mentzenie nigdy nie wejdziesz do drugiej tury. Nie masz na to najmniejszych szans, nie przebijesz elektoratu, tylko utwierdzisz tych, którzy wybierają Karola Nawrockiego świadomie, iż warto na niego oddać głos, ponieważ atak służb, w którym dziś bierzesz udział, jest dla nas jasny i widoczny. A najważniejszym dokumentem, o którym nie wspomniałeś w swoim głupim filmiku, jest to, co wam pokazuję teraz. Testament pana Jerzego Z. Pan Jerzy Z. przepisał cały swój dobytek Karolowi Nawrockiemu. Zrobił to świadomie, kiedy był w pełni władz umysłowych i fizycznych. Na podstawie tego dokumentu Karol Nawrocki otrzymałby wszystko, czym zawiadywał Jerzy Z. Nie musiał zapłacić ani złotówki, ale ty wolałeś zaatakować Karola Nawrockiego, dołączając do Tuska, do platformersów, do Onetów, do wszystkich, którzy dziś atakują Karola Nawrockiego z obawy, że wygra i zostanie prezydentem. Ale wygra i zostanie prezydentem, a ty będziesz marginesem polskiej sceny politycznej, tak jak całe twoje ugrupowanie, bo nie potrafisz trzymać linii na prawej stronie. Nie potrafisz. I niezależnie co już dziś zrobisz dla wszystkich wyborców Karola Nawrockiego, będziesz spalonym kandydatem, a twoja formacja będzie pożałowania godną konfederacją. I z tym cię zostawię, drogi odbiorco, jeżeli jesteś konfederatą, to zobacz sobie testament, jaki własnoręcznie napisał Jerzy Rzet. I pomyśl nad tym, co zrobił dla tego człowieka Karol Nawrocki, za co dziś atakuje Sławomir Mentzen. I wybierz, wybierz mądrze osiemnastego maja, ponieważ nie warto marnować głosu na Sławomira Mentzena. To jest dziecko w krótkich spodenkach. I nie jest to tylko moje zdanie. Jest to zdanie takich komentatorów jak Piotr Wielgucki na przykład. Tu macie jego wpis. Tutaj macie zdanie pana Otoki Frąckiewicza. Tutaj macie pana Paladę. Wszyscy oni uznali woltę, woltę Konfederacji za działanie protuskowe, niegodne, haniebne i pokazujące chyba prawdziwe oblicze tej formacji. Nie dajcie się zwieść. To jest formacja piątej nogi Tuska. Tak samo było w dwudziestym trzecim roku z taśmami Banasia i nic się nie zmieniło aż do chwili obecnej. No ujawnili się, maski opadły, jest to przystawka Tuska. Jeżeli nie chcecie, aby Bonżur rządził Polską, musicie zewrzeć szyki i zagłosować na Karola Nawrockiego. Musi być więcej niż w Rumunii. Musi być więcej niż czterdzieści procent na Karola Nawrockiego. Trzymajcie się, dobrego dnia. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Podaj filmik, zapisz, udostępnij, ripostuj i pamiętaj, wszyscy, byle nie Trzaskowski. Wszyscy, byle nie Trzaskowski. Do jutra. Cześć.